Cześć, chciałem Wam dzisiaj nieco opowiedzieć o tym, jak zorganizować transport produktów z Chin. E, tutaj już przejdziemy do rzeczy. Są trzy rodzaje transportu, które są najpopularniejsze. E, pierwszy to jest transport lotniczy. E, tutaj to jest realizowane za pośrednictwem najczęściej takich firm jak D H L, U P S albo FedEx. E, I najszybszy jest D H L. On dowozi w trzy do pięciu dni, łącznie z odprawą celną, więc moim zdaniem to jest bardzo dobry wynik. Oczywiście jeżeli nie ma opóźnień, czasami się zdarzają jakieś opóźnienia i to może być dużo więcej. Natomiast jeżeli to jest standardowy okres, nie, nie ma jakiegoś wielkiego natłoku paczek, to trzy do pięciu dni spokojnie już macie wtedy paczkę pod drzwiami. Natomiast transport lotniczy jest transportem najdroższym. Tutaj uważam, że to jest transport, który możecie używać tylko do produktów, które, które są małe, lekkie lub jeżeli to już są trochę cięższe rzeczy, no to muszą to być rzeczy, na których macie naprawdę solidną marżę, ponieważ taki transport lotniczy jest bardzo drogi. Obecnie to jest cena około ośmiu dolarów za kilogram, co już przy trzydziestu kilogramach robi się dwieście czterdzieści dolarów, czyli tysiąc złotych, a takiego produktu możecie, może nie być wcale dużo przy takiej wadze, więc no tutaj musicie to przekalkulować, czy Wam się opłaca. Natomiast e, duża zaleta jest taka, że nie macie zamrożonych pieniędzy. E, przelewacie pieniądze, za pięć dni macie towar pod drzwiami, więc e, cały czas obracacie tym. Także to, to też musicie mieć na uwadze. Często to też jest używane przez importerów, jak e, brakuje im e, jakiegoś towaru i na przykład e, mają dobrze wypozycjonowaną aukcję na Allegro, e, to zamawiają jakiś towar e, po, z transportem lotniczym e, i nawet sprzedają go bez zysku tylko po to, żeby utrzymać swoją popularność e, na Allegro, a w międzyczasie towar idzie jakimś innym transportem, jak kolejowym czy morskim. No i właśnie tutaj druga opcja to jest transport kolejowy. To jest transport, który ostatnio ja zacząłem dość często używać, bo stał się dość, dość szybki. Mam towar pod drzwiami już w około dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu dni. Tutaj jeżeli chodzi o firmy, to, to tego nie organizują takie duże firmy kurierskie. Natomiast możecie to zlecić jakiejś polskiej firmie spedycyjnej. Jest taki portal jak na przykład ship hub kropka com. Ja tam zacząłem sobie szukać, znalazłem jedną firmę, która już praktycznie chyba pięć sześć transportów mi zorganizowała. Wszystko jest dopięte na tip-top, towar mam szybko. No i to polecam. No i to jest też transport dużo tańszy od lotniczego. Jest droższy od kolejowego, od, przepraszam, od morskiego. Natomiast od lotniczego to jest kilka razy tańszy, więc nawet jeżeli produkty są jakieś bardziej gabarytowe, to, to możecie używać tego transportu. No i trzeci transport to jest transport morski, który jest najtańszy, bo tam ma, no naprawdę to jest bardzo tanie. Na jednym produkcie, cena jednego produktu praktycznie się nie zwiększa po, po zastosowaniu takiego transportu. Więc jeżeli macie większy kapitał, to możecie, może, i możecie go na dłużej zamrozić, to jak najbardziej można używać transportu morskiego, no tylko to jest wtedy nawet sześćdziesiąt dni może być, więc jeżeli to jest towar sezonowy, na przykład na lipiec, no to już w marcu musicie mieć wszystko dopięte na ostatni guzik, żeby ten statek z Chin wypłynął. I tutaj również, tak jak przy transporcie kolejowym, szukacie sobie jakiejś polskiej firmy spedycyjnej, która Wam to zorganizuje i ta firma spedycyjna również e, zorganizuje transport drogowy z portu e, pod Wasze drzwi, więc to jest tak jakby kurierem. Natomiast no, tutaj też więcej obowiązków na Was spoczywa niż, e, niż gdy to jest e, jakimś transportem lotniczym jak D H L-em, gdzie oni wszystko załatwiają, tylko Wam wysyłają fakturę e, do przetłumaczenia. I to jest Wasz jedyny obowiązek. No i to myślę, że już temat wyjaśniłem, natomiast jeżeli importujecie, musicie też ustalić z, ze sprzedawcą kwestię Incotermsów, czyli Incoterms to są warunki i obowiązki, jakie spoczywają na importerze i na eksporterze. Czyli najpopularniejsze to są D A P i F O B. To moim zdaniem są warunki najpopularniejsze. D A P jest używany przy transporcie lotniczym i on oznacza Delivery at Place, czyli od drzwi do drzwi, natomiast po waszej stronie jako importera zostaje odprawa celna importowa, odprawą celną eksportową, zorganizowaniem transportu wszystkiego, spakowaniem, to wszystko leży po stronie sprzedawcy. To jest jedna opcja. Często też się natkniecie przy transporcie lotniczym, sprzedawcy mogą proponować opcję D D P, co moim zdaniem jest średnią opcją, ponieważ możecie mieć potem problem z urzędem skarbowym, nie macie do końca odpowiednich dokumentów. Lepiej opcję, wybrać opcję D A P. I szczególnie, że tutaj nie ma praktycznie żadnych różnic między, między tymi warunkami. To jest przy transporcie lotniczym. Natomiast przy kolejowym najczęściej jest opcja Tam chyba F C L to się poprawnie nazywa, chociaż ja w swojej firmie trans-, spedycyjnej mówię F O B i to jest, to chodzi o to, że sprzedawca dostarcza towar na terminal kolejowy, gdzie odbiera wasza firma transportowa. I obowiązkiem sprzedawcy też jest dokonanie odprawy celnej eksportowej, a po waszej stronie jest jakby zorganizowanie transportu i odprawa celna importowa. Możecie też się spotkać z Incotermsem E X W, czyli sprzedawca wystawia jakby towar przed fabrykę, skąd ma odebrać wasza firma transportowa. I po stronie sprzedawcy nie ma żadnych obowiązków, natomiast wy musicie dokonać odprawy celnej eksportowej, importowej. No wtedy jest dużo obowiązków i to myślę, że już lepiej w jakimś późniejszym czasie na takich warunkach importować. I przy transporcie morskim również najczęściej stosowany jest F O B, czyli sprzedawca dostarcza towar na, do portu. Też czasami sprzedawcy proponują coś takiego jak C I F i tego radzę stanowczo unikać, ponieważ no, możecie się nadzieć na duże koszty. Wtedy po stronie sprzedawcy jest zorganizowanie transportu do portu docelowego, natomiast opłaty portowe tutaj w tym porcie docelowym, czyli na przykład tam w Gdyni czy w Gdańsku, są po waszej stronie, a takie opłaty przeważnie staną się bardzo duże i może być to nawet, mogą być kilkukrotnie większe niż sam transport z Chin do Polski. Także nie myślcie, że tutaj to jest jakaś okazja, ktoś wam zaproponuje i ten transport na warunkach C I F będzie dużo tańszy. Zawsze importujcie, jeżeli statkiem lub, lub koleją na warunkach F O B, wtedy macie jakby dużą pewność i wszystkie koszty są Wam znane. Firma spedycyjna wycenia taki transport i potem niczym nie jesteście zaskoczeni. Możecie sobie wyliczyć, czy, czy taki transport jest opłacalny. Także no, podsumowując, musicie dobrać rodzaj transportu do tego, jaką macie marżę na produkcie. Taki transport lotniczy cenę dostaniecie od sprzedawcy, natomiast transport kolejowy i morski musicie się już sami orientować. I tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, polecam portal ShipHub, gdzie wstawiacie wymiary waszej przesyłki, wagę i dostajecie wycenę i potem możecie sobie określić koszt, koszt jednej sztuki danego produktu i sprawdzić, czy to jest opłacalne. Jeżeli macie jakieś pytania, to chętnie Wam pomogę. Na dzisiaj to tyle. Dzięki.